Siema moi drodzy, tu właśnie mój ziomek i zapraszam właśnie na zagrajmy, gramy w Sonic the Hedgehog 1 epizod pierwszy na Wii wersję. Kurczę, dawno z wami w ogóle nie nagrałem. Ale dobra, no to spróbujmy sobie te siły. Okej, no to zagramy sobie od Slash Hill Zone. I tę grę przeszedłem na 100%, jeśli chcecie wiedzieć. Kurde. Przepraszam za lagi i za to, bo naprawdę tutaj mi coś tam wariuje mi. O. Dobra. No to przechodzimy tutaj do góry. Przepraszam w ogóle za to, że przez całe wakacje i przez wrzesień nie nagrywałem wcale. Za to przepraszam. Bo to w końcu macie, tak mówiąc, po nowym roku szkolnym <laughs> wersję. Ach, jak to uwielbiam tę scenę. O fuck. Dobra, pójdziemy do góry. Pogoda jest ciekawa u mnie. W końcu już widać, że w końcu ziomek sobie wziął do roboty. Chcecie wiedzieć na YouTubie. Kurczę. Dlatego, że dawno nie grałem z Sonic The Hedgehog 4, to zawsze ginę teraz. Stracę pierścienie. Co jest dobrego na Wii? Na Wii jest bardzo dobre to, że na przykład inny soundtrack, grafika jest trochę tak mówiąc bardzo fajna, które właśnie bardzo najbardziej lubię. Dobra. Bardzo lubię. I tę muzykę. Jak chcecie, to naprawdę wczujcie się. Najbardziej lepsze jest Super Sonic. Zaraz niedługo zaraz wam pokażę. Tylko sobie zbiorę te pierścieni. O. Pięknie. Switaśnie.
Kurczę. No i znowu to samo, straciłem pierścienie. Muszę wam pokazać tego Super Soniacza. O nie. Jeszcze to najgłupsza scena. Najgorszy etap w tym poziomie. Jak ja nie lubię poziomów bardzo wolnych. Sonic. O, w końcu zabujał. <laughs> Dobra, zabujał. Shit. Dobra, pójdziemy na prosto. Chyba da się tak też trochę zrobić. O. I wróciliśmy do punktu wyjścia. Moi mili. Jest. O. Dobra, Super Sonic. O, wczućcie tą muzykę. Widzicie, jaka muzyka jest w ogóle epicka. No dobra, teraz musiałem pokazać tego Super Soniacza. I teraz zaczynamy ten akt trzeci. Też bardzo fajny jest, bo to jest tak, więc nie będę spoilerował tymczasem. Naciśnij klawisz A i jedziemy. I tak zrobię trylogię Sonika, bo niedługo zaraz jeszcze zobaczycie jeszcze wersję z epizodu drugiego. Ale to jest jak w stylu gameplay, jak wiecie. Czy później sobie zrobię znowu jakieś relacje na żywo. Ale bardziej na relacje na żywo będzie z kolegą. Albo znowu jakieś okazjalne. Jakaś okazjalna akcja. Dobra, próbuję jeszcze raz. Okazja, na przykład okazja to może być na przykład urodziny Sonika, jak ostatnio było. Albo będzie z tego powodu, że na przykład nie mam nagrywarki.
Są różne powody. Kurczę, 136 żyć. Cisnę, że okej, normalnie. Jeszcze raz popróbujmy. Kurczę, jeszcze raz. Sorki, że was nudzę w tym w ogóle, w tym momencie. Dlatego zamiast tego przyspieszymy sobie tempo. <laughs> No to już chyba było tu życie. Nieśmiertelność, no. Kurczę. Ta muzyka jest epicka. Jeżeli ktoś grał w Sonic Generation, to na pewno wie, co to za muzyka. O, w końcu. No serio, szkoda, że Sonic Generation jest na przykład tutaj tak mówię, bardzo, za bardzo orkiestrowa. Sonic Colors było epickie, ale w Sonic Generation to jest taka masakra. I że ten... Według mojego zdania. A przy okazji to jest najgorsze to, jeżeli na przykład masz Super Soniacza, Sonika właśnie, i masz tutaj, na przykład wziąłeś sobie ten tryb Super Sonic i tu wcale nie ma muzyki, dalej jest muzyka z poziomu. A gdyby była taka muzyka jak z tym wersji Sonica The Hedgehog 4 i to jeszcze w tą wersję rockową, to normalnie byłabym normalnie w siódmym niebie w tym momencie i bym sobie jeszcze wybrałbym sobie. No dobra, jeszcze bossa zrobimy sobie. I na koniec będzie już tego epizodu pierwszego. Jak mi się uda, to jeszcze dzisiaj zrobię to wgram jeszcze dwójkę. Bo muszę to nadążyć tymi filmami przez wakacje. No bo chyba nie wiem, czy co potem będę robił. Dlatego znowu chyba zobaczycie moją przerwę miesięczną. Szkoda, że tego nie ma, że Super jeszcze nie ma włączyć sobie. Jak ja to nie lubię ten fragment. Fuck. Ale fajnie jakby wygląda przy okazji. <laughs> No dobra. Ale naprawdę mi się najbardziej podoba mi się ta grafika. Zobaczcie sobie. Co i tak fajnie wygląda teraz w tym momencie. A wersja dla tym pozostałych, czyli PC, na przykład Xbox, PlayStation 3, to jest normalnie nasmarowany tłuszczem, tak mówiąc. Głupio odniesieniem. No dobra, no to skończyliśmy ten poziom. Ten poziom. I teraz będę już nagrywał już ten Sonic The Hedgehog 4 epizod drugi. Jak jest mówiąc, welcome to Sonic Land. No dobra. No to to wszystko. Zobaczymy się w kolejnym filmiku i siemanko, moi drodzy.